Cezary Graf, dzień dobry. W czerwcu 2016 roku napisałem pewien artykuł. Miał on tytuł Przyszłość USA, Rosji i Chin w 8 punktach. Przetrwał, przedrukowany na różnych serwisach polskich, angielskich, a także funkcjonuje na wykopie. Odczytam ten artykuł. Punkt pierwszy. 23 czerwca 2016 roku Brytyjczycy podejmą decyzję o opuszczeniu Unii Europejskiej. Dygnitarze unijni uczynią wszystko, by zatrzymać, łamane opóźnić wprowadzenie demokratycznego wyboru w życie. Nie odniosą sukcesu. Punkt drugi. 8 listopada 2016 roku Donald Trump zostanie wybrany na 45. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Urząd będzie pełnił przez dwie kadencje. Siły zła będą dążyły do zablokowania elekcji Donalda Trumpa z urzędu, korzystając ze wszystkich dostępnych sposobów. Nie odniosą sukcesu. Ameryka znowu stanie się wielka. Punkt trzeci. Zostanie nawiązany sojusz strategiczny pomiędzy Federacją Rosyjską i krajami zależnymi od niej oraz USA i krajami zależnymi w celu przeciwstawienia się polityce chińskiej. Starcie zbrojne pomiędzy blokami oznaczałoby unicestwienie życia na planecie, zatem współzawodnictwo przybierze charakter ekonomiczny. Punkt czwarty. Unia Europejska upadnie. Nastąpi dalszy napływ imigrantów z Afryki. Państwa południa zbankrutują i nie będą ratowane. Francja przejdzie ogromne perturbacje i stanie się nacjonalistyczna oraz prorosyjska. Niemcy, Benelux i kraje nordyckie demokratycznie wybiorą nowe władze i pod opieką USA zaczną intensywnie współpracować z Rosją. Zostanie zorganizowana amerykańsko-rosyjsko-polska ekspedycja porządkowa do Europy Zachodniej, Boots on the Ground, w celu unormowania sprawy z imigrantami. Punkt piąty. Polskie media przejęte od firm niemieckich przez firmy amerykańskie całkowicie zmienią retorykę. Mieszkańcy Polski całkowicie zmienią przekonania. Punkt szósty. Wschodnia Ukraina w sposób demokratyczny znajdzie się w strefie wpływu rosyjskiego. Zachodnia Ukraina stanie się państwem upadłym, failed state. Linia podziału będzie przebiegała na Dnieprze. Estonia i Łotwa znajdą się w strefie wpływu rosyjskiego. Litwa zacznie sympatyzować z Rosją. Punkt siódmy. Bez Unii Europejskiej i sztucznego sporu na linii USA-Rosja świat stanie się lepszym miejscem. Gospodarki bloku prozachodniego i prochińskiego będą rywalizowały jak równy z równym. Punkt ósmy, ostatni. Świat finansów poprzez hiperinflację zostanie zmuszony do odejścia od obecnego ładu monetarnego na rzecz pieniądza opartego o blockchain. Część rzeczy za nami, część rzeczy w toku, część rzeczy przed nami. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.